Halo, kochane, dzień dobry, Justyna Krawczyk. Jak być szczęśliwą kobietą? E, kochane, <laughs> dzisiaj nadaję z samochodu. Jestem już pod Galerią Młociny. Już za godzinę rozpoczynam tutaj szkolenie dla sprzedawców marki Kapal. Zmieniamy sprzedawców w superdoradców. Muszę sprawdzić, które to już jest szkolenie, słuchajcie, kochane, kochane, bo już sama się w tym po prostu gubię. Myślę, że, że trzydzieste. Natomiast nasze spotkanie tutaj w wyzwaniu listopadowym Zasługujesz na szczęście ma numer trzynasty. Myślę, że jestem przekonana, że, że numer szczęśliwy. Kochane, dzisiaj przychodzę z takim bardzo ważnym tematem. Tematem, który mnie również bardzo mocno dotyczy. Wiecie, jak to jest. Ja tutaj przychodzę z, z doświadczeniem, ze swoimi przemyśleniami, ze swoimi obserwacjami, z tym wszystkim, co ja w życiu przeszłam, czy nadal przechodzę. I chcę się, kochane, z Wami tym wszystkim dzielić. Wczoraj rozmawiałyśmy na temat tego, w jaki sposób dodać sobie szybko takiej dobrej energii, pewności siebie za pomocą ubrań, dodatków, talizmanów. Natomiast dzisiaj chcę Wam przytoczyć dziesięć takich punktów, które sobie tutaj spisałam. Ich mogłoby być chyba z pięćdziesiąt, sześćdziesiąt albo i więcej. dziesięć takich punktów i pomysłów na to, jak, jak budować tą wiarę we własne, we własne możliwości, wiarę w siebie, wiarę w to, kochane, że, że możemy zmieniać to swoje życie na lepsze i odkrywać nasz prawdziwy potencjał. Dzień dobry bardzo, kochane, witam Was wszystkie tutaj bardzo serdecznie. Oświetlenie jest takie, jakie jest, słuchajcie, chyba jeszcze słońce nie wstało, tutaj tylko oświetlenie od ogromnej galerii Młociny, w której jestem po raz pierwszy. I do rzeczy, kochane, bo tutaj patrzę mocno na zegarek, o wpół do powinnam być najpóźniej już w środku, a dzisiaj mam takie wrażenie, zobaczymy, i takie przeczucie, że to się może troszeczkę nam przedłużyć, że w piętnastu minutach to nie opowiem Wam wszystkiego, co bym chciała, natomiast myślę sobie, że to jest taki temat, który wymaga na pewno kontynuacji, więc ja będę być może go po prostu rozszerzać. Kochane, dziesięć punktów na dzień dobry. Dzień dobry bardzo, witam Was wszystkie bardzo serdecznie, kochane, dawajcie znać, czy tutaj jesteście. Dziękuję Wam bardzo wszystko, wszystkim za, za wszystkie Wasze wiadomości. Nie jestem w stanie odpisywać na bieżąco. One wszystkie są, wszystkie dotarły, natomiast po kolei, pomalutku będę, będę odpowiadać, kochane. A dzisiaj już zacznę temat bardzo istotny, bardzo szeroki, bardzo wielopłaszczyznowy, wielopoziomowy. Jak budować wiarę we własne możliwości, jak tak naprawdę odkrywać siebie, kochane, bo my to wszystko mamy w środku, tylko to jest pod taką stertą powinności, zakazów, nakazów, krytyki, tam wszystko w środku jest, natomiast trzeba by było to wszystko posprzątać i dokopać się ta, ta, tak naprawdę do tego, co mamy, każda z nas, kochane, każda z nas ma w środku. Punkt pierwszy.
E, wiecie co, mam tutaj zapisane wdzięczność, takie ćwiczenie wdzięczności, które uwielbiam, e, uwielbiam robić. Bardzo często też robimy z moją córeczką <laughs> na, na dobranoc, wiecie, najpierw e, czytanka, obecnie lektura, Pan Kleks, później bajki, każdy z nas opowiada jakąś bajkę, wymyślamy i tutaj bawimy się w kreatywność. A czasami jeszcze jak nie możemy zasnąć, to, to robimy sobie właśnie takie ćwiczenie wdzięczności. Ono jest takie proste, ale jest takie cudne, bo po, pozwala nam zatrzymać się na chwilę i tak naprawdę w tym, w tych problemach życia codziennego też skupić tą swoją uwagę na tym, co jest naprawdę w życiu istotne, ale też co mamy i czy, czego często nie, nie zauważamy, bo uważamy, że to jest po prostu takie normalne. Ćwiczenie wdzięczności polega na tym, że mówimy, każdy z nas mówi, e, za co jest wdzięczny, za co chce podziękować i wiecie, padają takie naprawdę takie banalne czasem stwierdzenia, szczególnie w przypadku mojej, e, mojej Nataszy, że ona jest na przykład wdzięczna za, za mamę, za tatę, za to, że ma swojego kochanego misia, za to, że jest ciepło jej pod kołderką, za to, że jadła pyszną kolację. Wiecie, i to są takie banalne rzeczy, które bardzo często przypominają nam właśnie nasze dzieci, um, za które powinniśmy być wdzięczni. Tak myślę, że warto, żebyśmy były, były wdzięczne, a które gdzieś tam umykają, bo uważamy, że to wszystko jest takie naturalne i normalne, że mamy buty, że jest nam ciepło, że mamy kolację, że, że w domu mamy światło i tak dalej. To są proste rzeczy, ale my bardzo często właśnie w trudach takiego życia, e, życia codziennego e, zapominamy. Także punkt pierwszy, ta wdzięczność i zatrzymanie się i tak naprawdę nawiązanie do drugiego punktu, czyli bycie takim świadomym i zatrzymanie w takim popularnym dzisiaj, nie dla wszystkich e, zrozumiałym, ale też e, nie wszyscy jesteśmy na to, na, na to otwarci, takie stwierdzenie, żeby być tu i teraz. I to też jest bardzo mocno powiązane właśnie z tą wdzięcznością, żeby zatrzymać się, kochane, zatrzymać się i być w tym czasie, tym teraźniejszym, takim właśnie, gdzie widzę, że to słońce już wstaje, coraz więcej samochodów jeździ, coraz bardziej głośno się robi, ale i tak, kochane, będę mówić, niezależnie od tego, jakie, jakie mamy warunki, bo wiecie, to jest wyzwanie listopadowe, codziennie jestem tutaj z wami o siódmej rano od poniedziałku do piątku i żeby nie wiem co, nie wiadomo jakie warunki, żeby światła nie było, to ja i tak tutaj przyjdę i będę do was mówić, kochane. Także tutaj takie y, życie też w świadomości, w byciu, no po prostu w teraz, takiej obecnej chwili, która, która trwa, która nam się wydaje po prostu niczym, bo my ciągle jesteśmy gdzieś albo w przeszłości, albo jesteśmy w przyszłości, albo zamartwiamy się i nie możemy sobie, nie wiem, wybaczyć czegoś z przeszłości, albo analizujemy to, co się stało, albo zbyt mocno, zbyt często myślimy o tym, co będzie w przyszłości, planujemy, co będzie za dziesięć lat, co będzie jutro, co będzie za dwadzieścia lat, kompletnie wyłączając się z tego, z tego dnia teraźniejszego. I to są, kochane, też wszystko takie moje, moje lekcje, ale też takie lekcje do zrobienia, że ja cały czas tego się uczę. Kochane, numer trzy w takim budowaniu tej wiary w siebie i wiary w nasze możliwości to jest Nie porównuj się z innymi. I to jest, kochane, coś takiego, co mogłabym mówić ciągle do siebie i ciągle sobie o tym przypominam, bo ja byłam <laughs> mistrzynią świata w tym, żeby się porównać. Porównywać ciągle. I wiecie, jak my zaczynamy się porównywać z innymi, to bardzo często po prostu wypadamy dużo gorzej. I jak to na nas wpływa? To wpływa tylko i wyłącznie negatywnie. A porównywanie się z tym, z tymi e, e, ludźmi, z takimi osobami, które mają gorzej w życiu od nas i budowanie wiary i poczucia własnej wartości na tym, że komuś jest gorzej, a nam jest lepiej, tylko przez to porównanie, myślę, że nie jest niczym, <laughs> niczym fajnym i, i tutaj nie ma czym, czym się chwalić, kochane. Dlatego myślę sobie, żeby po prostu kompletnie sobie odpuszczać to porównywanie się z innymi i mówić sobie i e, znaleźć takie przekonanie, że, że nie mamy co się porównywać z innymi, jeżeli już możemy się porównywać tylko i wyłącznie ze sobą, to tak jak mówi Ewa Chodakowska pięknie, bądź najlepszą wersją samej siebie i jeżeli chcesz się z kimkolwiek porównywać, to porównuj, porównuj się ze sobą samą z dnia poprzedniego. Później patrzę na zegarek, kochane, żebym ja tutaj się nie spóźniła i też Wam za bardzo nie przedłużyła. Pokonuj swoje ograniczenia. Wiecie, to jest, to jest niesamowite, bo ja pamiętam dwa lata temu, będąc na Bali, um, wylądowaliśmy, a w pierwsze nasze noclegi to była taka, taka miejscowość Sanur. Później przepłynęliśmy na wyspę Lembongan i tam zaczął się cały nasz e, rajski pobyt. Natomiast w tym Sanur też wydarzyła się pewna bardzo ciekawa rzecz. Pamiętam, że siedzieliśmy sobie w takim maciupeńkim hotelu, przy maciupeńkim baseniku, siedzieliśmy sobie z Nataszką, ona, może to było dwa albo trzy lata temu, poczekajcie, dwa i pół roku temu. Pamiętam obraz, jaka ona była mała, słuchajcie, i jeszcze tutaj w takich, tych takich um, pompowanych rękawkach uczyła się pływać. I pamiętam, że ja siedziałam przy tym basenie i patrzyłam na tą Nataszkę i siedziała koło mnie Japonka. I zaczęłyśmy rozmawiać od słowa do słowa, zaczęłyśmy rozmawiać o tym właśnie, skąd jesteśmy, co robimy, jakie są nasze plany i tak dalej. Ona siedziała na brzegu tego, tego basenu i, i patrzyła na mnie, mówiła, słuchaj, czy ty się nie boisz o tą swoją córkę, ona siedzi w wodzie. Ja mówię, że chciałabym, żeby się uczyła pływać, że jestem, że jestem obok, ale oczywiście, że się boję, wiecie, ja to jestem z tych mam, które, które się boją po prostu o swoje dzieci. Natomiast w tym strachu też mam taką świadomość, że zamiast się bać, że jej się coś się stanie w tej wodzie, to chcę po prostu ją nauczyć dobrze, dobrze pływać. I to jest taka analogia też do całego, całego życia. Ja, I ja jej zaczęłam tłumaczyć, że właśnie, że ja ją uczę, że ja jestem przecież metr od niej, że ona ma tutaj te, te rękawki, a ona zaczęła mi mówić, że u niej w rodzinie i w ogóle generalnie w Japonii jest tak, że jeżeli czegoś się boją, to znaczy, że mają tego nie robić. I tak sobie pomyślałam, jejku, jeżeli ja bym miała nie robić wszystkich tych rzeczy, których się boję, to nie poleciałabym po pierwsze na Bali. Nie byłabym tutaj z wami, kochane. Przecież takie każde wystąpienie to jest jakieś pokonywanie własnych ograniczeń i własnego strachu. I nie zrobiłabym masy, masy rzeczy. Nie odwiedziłabym tak naprawdę wszystkich tych miejsc, w których byłam, bo ja się boję latać. <laughs> Więc to było takie ciekawe, ciekawe doświadczenie, bo ona naprawdę do tej wody nie wchodziła i absolutnie twierdziła, że właśnie, że takie, w, takie, w, w coś takiego wierzą i ona wierzy, że jeżeli czuje strach, to znaczy, że ma tego nie robić. A ja sobie myślę, kochane, że oczywiście ja o tym myślałam bardzo długo i analizowałam, kto ma rację i jak to powinno być. I myślę sobie, że na koniec racja jest tam, gdzie my czujemy, że to jest nasze. I absolutnie myślę sobie, że ja, ja wielu rzeczy się boję, ale tylko pokonywanie tych własnych lęków i słabości powoduje, że jestem coraz, coraz silniejsza. Mm, także tak. Pamiętam też, jak zaczynałam kontrakt z Kapalem. Dzisiaj to jest trzydzieste szkolenie, kochani. I też, też miałam swoje obawy i ograniczenia, mimo że byłam świetnie przygotowana, to jednak wyjście przed dużą grupę osób i mówienie, i, i szkolenie, i nadzorowanie całej grupy, i sprawianie, żeby ci ludzie zrozumieli, i edukowanie, i docieranie, to było bardzo dużo wyzwanie. Natomiast myślę sobie, że dzisiaj przy trzydziestym razie to jest niesamowite, ale właśnie dowód na to, to jest taki dowód na to, że przy pokonywaniu tych własnych ograniczeń i słabości możemy tylko rosnąć w siłę. I dzisiaj, e, kochane, powiem Wam tak, nie boję się. Oczywiście jestem przygotowana, jestem skoncentrowana. Zawsze mam stres, żeby nie zapomnieć czegoś, czy materiałów, czy, czy takich narzędzi do analizy kolorystycznej, czy do e, diagnozowania sylwetek. To jest zawsze coś takiego, o co się e, martwię. Natomiast nie obawiam się już wyjścia przed grupę szkoleniową, ponieważ robię to po raz tutaj trzydziesty, ale w swoim życiu przez te siedem lat, odkąd rozpoczęłam swoją firmę, myślę, że to jest po raz setny, może dwusetny, może jeszcze więcej. Także pokonywanie swoich ograniczeń, ja uważam, że tak, to buduje wiarę w nasze możliwości, wiarę w siebie i daje taki dowód na to, że można, że można. Kochane, szóste, ja tak się zastanawiam, zastanawiam się, dlaczego, dlaczego łatwiej jest nam wierzyć tym osobom, które mówią, że nie damy rady, niż tym, które mówią, jesteś wspaniała, postaraj się, spróbuj, zrób pierwszy krok, dasz radę. Jak to jest? Jestem ciekawa, jakie wy macie doświadczenie. Ja pamiętam, słuchajcie, przepiękny film, który polecam każdemu do obejrzenia. Film z Julią Roberts. Um, o tytuł, tytuł tego filmu to jest Cudowny chłopak. Nie wiem, czy pamiętacie, nie wiem, czy znacie tę historię.
chłopca, który rodzi się chory i, i walkę jego mamy o to, żeby, żeby żył no, normalnie, żeby absolutnie kochał siebie, żeby wierzył w siebie, mimo odbicia w lustrze, które towarzyszyło mu codziennie każdego dnia. I pamiętam taki jeden z takich momentów kryzysowych, bo chłopiec bardzo długo jest uczony przez swoją mamę w domu, ale później mama decyduje, <laughs> no, że, że chłopiec powinien mieć normalne życie i puszcza go, puszcza go, wysyła go do szkoły. I tam oczywiście zaczynają się różne turbulencje, chłopiec mierzy się z różnym, różnymi reakcjami dzieci i oczywiście przychodzi do domu wielokrotnie załamany i, i zapłakany tym, co się dzieje w jego życiu. I pamiętam taką scenę, to było niesamowite, jak jego mama właśnie tłumaczy mu, że ona kocha jego buzię, że on jest absolutnie przepiękny, że jest tak samo wartościowy jak inne, inne dzieci. I ten chłopiec mówi, no ale ty jesteś moją mamą, to więc jak masz mówić? I to było niesamowite, bo ona mówi, no właśnie, jestem twoją mamą, znam ciebie najlepiej, to dlaczego wierzysz innym bardziej niż mnie? I to jest, kochane, po prostu tak wzruszająca scena i tak wzruszający film, że mnie się po prostu aż na samo wspomnienie łamie, e, łamie głos. Także, kochane, też pytanie do was, dlaczego, dlaczego łatwiej wierzymy ludziom, którzy nas krytykują, którzy nie są dobrzy dla nas po prostu, niż tym, którzy znajdują dla nas e, słowa otuchy, wsparcia, komplementy. Jak często, słuchajcie, jest tak, że słyszymy, pięknie dziś wyglądasz, jesteś wspaniała, jesteś mądra, mówisz, ja? Nie, <laughs> co ty, nie, to w ogóle nie jest możliwe. Trochę, kochane, w tej, w tej głowie też trzeba e, przestawić i spróbować, postawić pierwsze kroki w takim e, odbiorze e, i powiedzieć, dziękuję, tak, wiem, że dzisiaj pięknie wyglądam, tak, dziękuję, to, to bardzo miłe, e, że mówisz, że jestem piękna, mądra, mm, czy inna. Dzień dobry, kochane, dzień dobry, Krysiu, miło Cię tutaj, kochana, widzieć, bardzo Cię serdecznie, z całego serca pozdrawiam. Marta, Joasia, Ewelina, Ewelina, kochana, bardzo się cieszę, Ty jesteś z nami tutaj codziennie. To już jest, słuchajcie, szósty, szósty punkt dzisiaj emocjonalnie, ale wiecie, ze mną to, to tak jest, <laughs> że to jest po prostu taka prawda o mnie, że jeżeli coś mnie też dotyka, to na pewno to zobaczycie i na pewno to usłyszycie w moim, w moim głosie. Ale dobrze, kochane, dalej. Punkt siódmy. Um, um, My się bardzo boimy błędów, błędów i myślimy sobie, że, że lepiej nie próbować niż się sparzyć, prawda? <laughs> Właśnie. Bardzo często też coś takiego słyszymy, że lepiej nie próbuj, lepiej zostań tam, gdzie jesteś, to nic, nieważne, że jesteś tam nieszczęśliwy, trzeba przełknąć, wytrzymać do końca tygodnia, oby do weekendu, ale, ale lepiej się nie wychylaj, to jedna z was też mówiła o tym, lepiej się nie wychylaj, jak będziesz dobra, to cię zauważą. A ja myślę sobie o tym, żeby absolutnie próbować, że to nie jest tak, że wszystko od razu nam będzie wychodziło. To nie jest tak, że urodziłyśmy się ze wszyscy, z całą wiedzą, z całą mądrością, że my tej wiedzy i tej mądrości Od małego po prostu nabieramy, więc myślę sobie, że to próbowanie i sprawdzanie, co jest nasze, co nie jest nasze, próbowanie, ale po to, żeby się sparzyć i powiedzieć, dobra, to nie było dla mnie, albo żeby się sparzyć i powiedzieć, ojej, bolało, ale to jest takie fajne, że ja chcę próbować, próbować dalej. Myślę, myślę, że warto. Mm. Ósme, szukaj rozwiązań, rozwiązań, pogłębiaj wiedzę, rozwijaj się. E, wiecie, w, w tym takim, w budowaniu tej pewności siebie i walczeniu o swoje, o swoje życie i o siebie, bardzo często mm, my się po prostu boimy, że, że nam nie wyjdzie. E, Szukamy też bardzo często takich sprawców, osób, które są odpowiedzialne, osób systemu odpowiedzialne za to, że nam, że nam coś nie wychodzi. Bardzo często ja, szkoląc przyszłe osobiste stylistki, obserwuję też cudowne dziewczyny z ogromnym potencjałem, które mówią po trzech miesiącach, po pół roku: wiesz, to nie uda mi się, nie udało mi się, a moja mama mi od zawsze mówiła, że nawet nie powinnam próbować. ZUS jest za wysoki, urząd skarbowy to, system nie jest odpowiedni dla mnie, a może nikt mnie nie potrzebuje. Wiesz, próbowałam przez trzy miesiące i się nie udało, okazuje się, że po prostu no, życie mi powiedziało, podpowiedziało, że to, że to nie jest dla mnie. I ja mam wrażenie, że my bardzo często właśnie szukamy takiego usprawiedliwienia, ale też osób winnych, osób bądź systemu, bądź innych różnych mm, powodów do tego, żeby uznać, że nam się coś nie udało i tak naprawdę rozgrzeszyć siebie i zrzucić tą całą odpowiedzialność na innych, na osoby, na urząd, na ZUS i tak dalej, że coś nam nie sprzyja, życie nam nie sprzyja, ludzie, ludzie nam nie sprzyjają, ZUS, bo trzeba spłacić składki, nam nie sprzyja, ludzie nam nie sprzyjają, bo jakoś dziwnie nie układa, nie ustawia się cała kolejka osób chętnych do tego, żeby skorzystać z naszych, z naszych usług. Wiecie, kochane, myślę, że takie, o, tutaj bym napisała, weź, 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 kochana, jeżeli chcesz, odpowiedzialność za swoje życie. I to czasem nie będzie łatwe, ale wiesz, co będzie najtrudniejsze w tym wszystkim, a z drugiej strony najpiękniejsze? Że jeżeli weźmiesz odpowiedzialność za swoje życie, to już nie będziesz miała na kogo zrzucić winy. I to jest trudne, bo dużo łatwiej, zobacz, dużo łatwiej jest powiedzieć, to jest tego wina, to jest tamtego wina, to jest system, to jest, to są politycy, to jest ZUS, to są ludzie. Tylko że od tego się nic nie zmienia. Nic się nie zmienia, kochane. To wszyscy będą tutaj winni, ale w moim życiu się nic nie zmieni. A jeżeli ja wreszcie wezmę odpowiedzialność za swoje życie, i to nie będzie proste, kochane, i to może nie być proste, to wreszcie będę miała takie poczucie, że to ja mogę je kreować. I bez względu na to, jakie będą okoliczności, bez względu ile ja będę miała kłód rzuconych pod nogi, ile ja będę miała trudności, ale ja będę je pokonywać, to będę czuła, że po prostu ja podejmuję decyzję w tym swoim życiu i będę mogła je zmieniać.
Kochane, tak, jeszcze dziewiąty punkt, te błędy, porażki. Ja myślę sobie, że to fajnie zamienić na, na takie lekcje życiowe. Powiem Wam, że ja tyle, ile <laughs> popełniłam błędów i ile zaliczyłam porażek, to jestem ciekawa, czy którakolwiek z Was tutaj ich zaliczyła więcej. Ale muszę Wam powiedzieć, bo ta, taką największą rewolucję ja robiłam, największą, może jedną z. Ja w ogóle śmieję się, że ja nazywam się kobietą ściana, że ja po prostu muszę dojść do ściany i muszę po prostu dojść do takiej ściany, że w pewnym momencie tak upadnę, <laughs> że wreszcie coś zrozumiem. I tak, i tak mam, kochane. Ja dziękuję, że w ogóle te ściany są i dziękuję, że ja w pewnym momencie po prostu jakieś ściany są mnie w stanie zatrzymać, że ja muszę upaść i po prostu wstać mądrzejsza i silniejsza. Ale muszę Wam powiedzieć, że przez te siedem lat, kiedy, kiedy, kiedy tak naprawdę zaczęłam kreować swoje życie na nowo, bo ja zmieniłam pracę, stworzyłam swoją firmę, Jak być szczęśliwą kobietą. I to tak naprawdę nie było tylko i wyłącznie zmianą mojej pracy, ale to było zmianem, zmianą całego mojego, całego mojego życia, jak się okazało. Muszę Wam powiedzieć, że, e, że tyle, ile ja zaliczyłam porażek, tyle, ile ja zaliczyłam upadków, to ja po prostu zastanawiam się czasem, z czego ja jestem zbudowana, że ja nadal, nadal wstawałam. Myślę, że zbudowana jestem absolutnie z takiego uporu i z takiej chęci po prostu życia po swojemu, ale wiecie co? Kochane, ja w pewnym momencie też złapałam się na tym, ja miałam takie, takie cudowne powiedzenie, padłaś, powstań, popraw koronę i idź dalej. I ja czasami tak upadałam, że myślałam, że nie wstanę, ale jakoś tam wstawałam, poprawiałam tą koronę i po prostu gdzieś tam szłam dalej, ale czasami już mi tak siły brakowało. <laughs> Kochane. Ewelina, o, myślałam, że tylko ja tak mam, ściana. No ściana, kochana, po prostu ja mam po prostu, tak, ściana za ścianą i, i dobrze, że te ściany są, bo w pewnym momencie po prostu te ściany są w stanie po prostu mnie obudzić, ale mną też tak potrząsnąć, że wtedy zaczynają się największe zmiany. I ja jestem wdzięczna, wdzięczna za te ściany <laughs> dzisiaj. Może to był taki, powinien być taki tytuł naszego dzisiejszego spotkania. Ściana, spotkanie numer trzynaście, ściana. No to akurat bardzo pasuje. Ale wiecie co, kochane, tak sobie myślę, że w pewnym momencie zaczęło się dziać coś takiego, ale na, w wyniku tych wszystkich ścian, tych wszystkich porażek, tych wszystkich upadków, po których myślałam, że naprawdę już nie wstanę, w pewnym momencie ja zaliczałam takie ściany, że ja nie tylko wstawałam i otrzypywałam się po prostu i ja szłam dalej, bo one były tak mocne, one były, nie wiem z czego one były, bo to nie było sobie ściana z cegły. To były ściany po prostu chyba już z metalu. Że ja w pewnym momencie e, robiłam dwa kroki do, do, do tyłu, a może dwa, dwadzieścia, dwieście kroków do tyłu i zaczynałam analizować i otwierać się na to, żeby jednak podejść do tego z jakąś mądrością i, i dojrzałością. Nie tylko wstać, otrząsnąć się i po prostu, bo ja chcę, ja idę, ja idę, tylko jednak przeanalizować, co się stało i zobaczyć, jakie są inne możliwości, jaka z tego lekcja płynie. Kochane, po prostu uważam, że to jest, to jest jedna z najlepszych rzeczy, która się stała w moim, w moim życiu. I już, kochane, widzicie, ja o tym mogłabym bardzo, bardzo dużo, ale już mamy, już mamy osiemnaście minut, postaram się skończyć już za chwilę. I kochane, dziesiąty punkt.
Jakby go zatytułować? Dziesiąty punkt jest o strachu. Wiecie, jak my się boimy. To Iza Antosiewicz któregoś dnia pięknie powiedziała, że zazwyczaj to wszystko, czego się boimy, nigdy się nie wydarza. Ja w którejś też z pięknych i mądrych książek napisałam, że tylko trzy procent z tego, czego my się boimy, mm, faktycznie się wydarza. I tego lęku, słuchajcie, w moim życiu było i jest cały czas bardzo dużo. Myślę, że stopniowo mniej, ale ten, ten strach też jest potrzebny, on też jest takim fajnym stymulatorem i też pokazuje, w jakim momencie jesteśmy, ale on, ten strach też nas przestrzega po prostu przed wieloma e, zagrożeniami. Natomiast ja mówię o takim strachu, który, mm, no, który ma mało, jeżeli chodzi o takie racjonalne uzasadnienie. Natomiast myślę sobie tak, że nawet jeżeli my słyszymy i my już wiemy, że, że właśnie, że strach ma wielkie oczy, że bardzo często to, czego my się boimy, nigdy się nie zdarza, to my i tak się boimy. Natomiast myślę sobie, że to też było chyba Susan Jeffers coś takiego powiedziała. E, bój się i rób. Czyli znowu wracamy do tego strachu. Jeżeli się boisz, to, to, to wcale nie chodzi o to, żeby rezygnować. Bój się i rób, kochane. Ja wielokrotnie się bałam, wielokrotnie a, stawałam po prostu niemalże nad przepaścią. I to nie chodzi o to, boję się, ale skoczę po prostu w tą przepaść. Bez żadnego zabezpieczenia, ja nie mówię o tym. Ale przygotuj się, spróbuj, jeżeli na czymś ci bardzo zależy. To tak jak z tymi szkoleniami. Jejku, naprawdę jak podpisywałam kontrakt z marką Kapal na szkolenia w całej Polsce, bałam się, łącznie z tym, że ja się boję wyjeżdżać, ja nie lubię wyjeżdżać, ja nie lubię jeździć samochodem do Szczecina, do Gdańska, do Gdyni, do Bydgoszczy, do Torunia. Całą Polskę zjeździłam, ale kochane, bałam się, zrobiłam, dobrze się przygotowałam, miałam dobry samochód, <laughs> dobre hotele zapewnione, byłam dobrze merytorycznie przygotowana, rozmowy też z moją córeczką, która też nie lubi, kiedy wyjeżdżam. Dobrze się do tego, do tego przygotowałam, zrobiłam i to dzisiaj zbudowało też moją siłę. Boisz się? Okej, ale zrób, przygotuj się do tego, ale zrób, kochana, zrób. I tak sobie myślę, kochane, że to jest taki temat rzeczywiście, który wymaga, wymaga rozszerzenia. Ja już widzę, że tutaj czas mnie nagli i goni. Um, I tak sobie myślę, kochane, że na tym będę kończyć. Dajcie znać. <laughs> Dobrze, że są ściany, tak, no tylko one czasem po prostu są tak bolesne i tak, a, tak mocne i ta głowa od tego upadku i tego zderzenia tak bardzo boli, ale myślę sobie tak, że dobrze, że są, bo dopiero kiedy się zatrzymamy i rzeczywiście odbijemy się od tej ściany, możemy coś zobaczyć, możemy coś, coś zrozumieć. I to nie chodzi o to, żeby uderzać i uderzać i uderzać i uderzać, bo my jesteśmy takie po prostu, przede wszystkim ja, tak bardzo uparta i tak bardzo silna. Tylko w momencie, to, to, to stało się naprawdę nie tak dawno temu, w momencie, kiedy ja dochodziłam już do tej ściany po raz kolejny, to wstawałam i myślałam sobie, dobra, no to ja muszę coś zmienić, coś zrozumieć, do czegoś dojrzeć i z jakąś dojrzalszą decyzją i z dojrzalszym jakimś podejściem, mądrzejszym, być może innym, po prostu wstać i iść dalej. Kochane, to będzie dziesięć punktów na dzisiaj o tej budowanie wiary we własne możliwości.
Wdzięczność, świadomość, nieporównywanie się z innymi, pokonywanie swoich ograniczeń, a nie słuchać tych, którzy nam nie sprzyjają. Mm. Słuchać tych, którzy nawet czasami, wiecie, to będzie krytyka, to będzie coś mocnego, to będą trudne słowa, ale jeżeli mamy takie przekonanie i wiarę w to, że te osoby nam dobrze życzą, to, to, to właśnie to są te osoby, które warto słuchać. Oczywiście na koniec uważam, że zawsze najważniejsze jest to, aby słuchać siebie, bo my w środku mamy tę odpowiedź, tylko często się gubimy, kochane. Próbować popełniać błędy, to jest absolutnie normalne, to są, to są, to są nasze lekcje. Szukać, rozwiązać i brać odpowiedzialność za swoje życie. Zrzucanie odpowiedzialności, obarczanie winą innych systemów, zusu, polityków po prostu niczego nie zmienia. To daje nam chwilową ulgę, ale to, kochane, absolutnie niczego nie zmienia. Błędy, porażki, uważam, kochane, to są nasze lekcje i jeżeli się boimy, to bójmy się, ale po prostu róbmy swoje. I ja, kochane, tutaj już kończąc, chcę Wam mm, tylko jeszcze przypomnieć taki cudowny cytat z Eweliny Stępnickiej. To jest cytat, to są jej słowa, to jest w ogóle takie określenie, które mnie się kojarzy absolutnie tylko i wyłącznie z nią, ale to jest przekaz do nas wszystkich. Cytat jest absolutnie obłędny, przepiękny, który moje życie również wywrócił do góry nogami, moje myślenie, moje nastawienie. Jesteście, jesteście i tutaj dużo, i Natalia do, dołączyła, i Kasia, i Ania. Super, bardzo się cieszę, kochane, że jesteście. Myślę, że to jest taki temat, który, który jest rzeczywiście szalenie ważny. Ja będę go tutaj rozwijać, jeszcze będziemy na ten temat rozmawiać. Mówcie, kochane, czy coś jeszcze a, chcecie dodać do tej mojej listy, czy o czymś opowiedzieć, z czym macie problemy, co byście chciały, żebym omówiła. A ja już mówię i idę i po prostu kończę, kochane, dzisiaj. Cytat Eweliny Stępnickiej. Jesteś cudem do odkrycia, a nie problemem do naprawienia. I jak tak sobie chwilę posiedzimy z tymi słowami i poczujemy tak naprawdę, o co w nich chodzi, to może odkryjemy w tym ogromną prawdę i ogromną, ogromną wartość, bo my bardzo często uważamy się właśnie za nie takie, jakie powinnyśmy być, za problemy, za chodzące problemy, które trzeba rozwiązywać. A ja, tak jak powiedziałam, kochane, na początku, my wszystkie tam w środku gdzieś głęboko wiemy po prostu, bo jesteśmy tymi cudami. Tylko pod stertą powinności, trochę takich, przepraszam, w cudzysłowie śmieci, powinności tego, jakie powinny by, powinnyśmy być, pod stertą takich ocen, krytyki, złych słów, być może też a, złych przyzwyczajeń i takich nawyków, które są z nami od lat, których trudno się pozbyć, ale kochane, jestem przekonana i nieraz widziałam te przemiany i swoją obserwuję cały czas i cały czas ja jestem w drodze, że każda z nas jest tym cudem, każda z nas, tylko trzeba go odkryć. Nie jesteśmy problemami, kochane. Zapamiętajcie to. To dzisiaj jest takim głębszym, myślę, że przekazem, takim przekazem, który jest absolutnie do rozwinięcia, kochane, ale już teraz będę musiała się z wami żegnać.
Pamiętajcie, kochane, jesteś cudem do odkrycia, a nie problemem do naprawienia. W tych słowach jest ogromna moc. Dziękuję bardzo za te słowa Ewelinie Stępnickiej. Dziękuję, że tak w licznej grupie dzisiaj się tutaj pojawiłyście, kochane. Jeżeli uważacie, że to jest wartościowe, jeżeli to jest mądre, jeżeli to ma pomóc komukolwiek, to udostępniajcie, komentujcie, zapraszajcie tutaj swoje koleżanki, a ja jutro jestem tutaj z Wami o godzinie siódmej rano. Cudownego dnia Wam życzę.